Cześć, siemanko, z tej strony Marek, jak zawsze. Witajcie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj przegląd tygodnia. Przerzuciłem go na środę, gdyż większość repertuarów w kinach jest w środy, wypuszczana i na kolejny tydzień. Także dlatego dzisiaj mamy ten przegląd, a nie w weekend. No i postanowiłem również dodać dwa najbardziej popularne kina w Polsce, czyli Cinema City i Multikino do naszego Heliosa. Repertuary będą akurat z Łodzi, chciałem powiedzieć z województwa łódzkiego, z Łodzi, stricte z Łodzi, ze Silver Screena i Multikino mamy na Alejach Piłsudskiego. Nie wiem, czy też jakaś galeria, bo mało kiedy jeżdżę do kina do Łodzi, więc ciężko powiedzieć, tam nie byłem akurat, ale również przejrzymy ten grafik, niektórzy jeżdżą, mają karnety, także przejrzymy to wszystko. Słuchajcie, dzisiaj zaczniemy sobie ja sobie tutaj zintegruję, dobra, zaczniemy sobie od Heliosa. Słuchajcie, zaczynamy. Środa, słuchajcie, dzisiejszy dzień, niewinne, Kino Konesera, wieczorem film o zakonnicach, już w zeszłym tygodniu była o nim mowa, z tego co pamiętam. Mój przyjaciel Orzeł, również w zeszłym tygodniu chyba była nawiązka a propos tego filmu, aczkolwiek wiem, że coś nagrywałem, później zrezygnowałem z wypuszczenia tego, także możliwe, że nie mówiłem. Film familijny, przygodowy, taki lekkie kino, także można. Oczywiście cały czas na Heliosie. Wszystko gra, czyli nasz musical, który leci już dobry tydzień w kinach. No i Kapitan Ameryka, Wojna Bohaterów, gdzie już bardzo mało tych seansów zostaje, już jest dawno po premierze, ale film jeszcze ciągle na siebie zarabia, także czemu nie. Dzienny Kogut Maniek również był w zeszłym tygodniu i Młody Mesjasz, nie wiem czy był w zeszłym tygodniu, była o nim mowa. Prawdopodobnie, ale ja już powiedziałem, że ja na ten film nie pójdę, ewentualnie obejrzę go sobie, jak już wyjdzie na DVD. Nie lubię takich filmów religijnych, głęboko wierzący na pewno pójdą i zobaczą. Także przejdźmy do czwartku. Tak naprawdę szybko przelecimy sobie te repertuary. Mamy tutaj te trzy kina, więc jest tego trochę. Apartament, słuchajcie, Kultura dostępna w Heliosie. O seans cyklu Kultura dostępna. O Janie Pawle II prywatnie. Czyli też film religijny, bardziej taki biograficzny, jak najbardziej można zobaczyć. Wróćmy do tego czwartku tutaj. Mój przyjaciel Orzeł, Dzień Matki, napisy. Była o nim mowa chyba już w zeszłym tygodniu, nie wiem czy to też był jakiś seans, cholera wie, nie pamiętam. W każdym bądź razie komedia, Właśnie z Jennifer Aniston, Kate Hudson, Julia Roberts i Jason Sudeikis. Sudeikis, chyba tak się go to czyta. Nie bardzo kojarzę aktora, ale prawdopodobnie też jakiś komediowy, serialowy gość, słuchajcie. Dobra, co tutaj jeszcze mamy w czwartek? To samo co dzień poprzedni, czyli dzisiejszy. Piątek, słuchajcie, piątek, premiera. Dużo ludzi na to czekało, ja również już kupiłem bilet. X-Men Apokalipsa. Chciałem przeczytać po angielsku, ale już się wstrzymałem. Niech będzie po polsku, skoro mówiłem po polsku, będzie po polsku. X-Men Apokalipsa, premiera, słuchajcie, z napisami w 3D i w dubbingu, i z dubbingiem 3D. Także są premiery, tak jak widzicie, seanse w dosyć dogodnych godzinach, aczkolwiek no nie na wszystkie typy, bo jedni będą woleli iść na film z napisami, jedni z napisami w 3D, także ciężko tu tutaj wszystko dograć. Pewnie chyba jeszcze dojdą te seanse, aczkolwiek śmiem wątpić, bo z reguły wypuszczają już na sztywno i zostaje, także prawdopodobnie już tak będzie, ale miejmy nadzieję. Dobra, słuchajcie, Nice Guys, Równi Goście, komedia, na którą również czekałem. Thriller, akcja, tu jeszcze, no można tak dopowiedzieć, że tak powiem. Właśnie Ryan Gosling i Russell Crowe, tych dwóch gości właśnie skłoniło mnie, żeby na ten film pójść. Cały czas mi się plączą słowa. Pytanie dlaczego. Dobra, Równi Gości byli. Również premierę ma Zakładnik z Wall Street. Słuchajcie, dramat z George'em Clooneyem. Także możliwe, że też się na niego wybiorę. I Julia Roberts gra, i O'Connell gra. Także no, myślę, że będzie dobre kino. Powiem wam. Dobra, przejdźmy dalej. Piątek, piątek, piątek. Co tutaj jeszcze mamy? Wszystko gra, Dzień Matki, Mój Przyjaciel Orzeł, czyli to co w dniach poprzednich i jeszcze Kapitan Ameryka również jeszcze będzie dostępny i Dzielny Kogut Maniek, słuchajcie. Sobota. Oczywiście X-Men, Równi Goście, Zakładnik z Wall Street, Mój Przyjaciel Orzeł, Dzień Matki, Wszystko gra, Kapitan i Dzielny Kogut Maniek, czyli mamy to samo. W niedzielę oczywiście dochodzi nam wszystko to, co było w sobotę, plus z rana, z tego co widzę, filmowe poranki, Kosmoloty. Dla dzieci seanse Kino Heliosa, słuchajcie, tak jak widać, już w zeszłym tygodniu o tym mówiłem, malowanki, nie malowanki, zabawy, konkursy z animatorem, także jeżeli macie dzieciaki, jak najbardziej zapraszam na niedzielne poranne kino z Heliosem. Poniedziałek.
Już włączam X-Men Apokalipsa również cały czas. Nice Guys, Równi Goście, Zakładnik z Wall Street, Mój Przyjaciel Orzeł, czyli wszystko to, co w dniach poprzednich. No i kończymy już tutaj z projekcją ogólnie Kapitana Ameryki, także śpieszcie się, jeśli nie byliście. Dzień kolejny, czyli wtorek, jeszcze widzę doszedł jeden seans Kapitana Ameryki i wszystko tak jak było, czyli premiery nasze nowe tego tygodnia X-Men, Nice Guys i Zakładnik z Wall Street. Słuchajcie, jeszcze dzień środowy, bo tutaj widzę nawet jeszcze czwartek jest dostępny. Zerkniemy tam sobie na sekundkę, ale wątpię, żeby był uzupełniony. Kino Konesera, Dziewczyny z portretu, dramat biograficzny. Ja już kojarzę, co to był za film, możecie o nim przeczytać. Dosyć dobry, tak myślę, że dosyć dobry, tak bym go mógł określić. Bo musicie go zobaczyć sami, nie będę wam opowiadał, bo nie ma sensu. Widzę, że dioda mi zgasła, także troszkę gorzej będzie mnie widać, ale grunt, że słychać. Dobra, czyli to był środowy seans. Tutaj widzę jeszcze, o właśnie, przedpremiera filmu animowanego Angry Birds. Słuchajcie, tak, zapomniałem o nim, że on wchodzi w ogóle. Dobrze, że przeglądam to dla was, bo zapomniałbym o nim na śmierć, słuchajcie. Tak, Angry Birds z dubbingiem w 3D i w wersji 2D. No i wszystko to, co było w poprzednich dniach. Także to by było na tyle, widzę. Jeszcze zobaczmy sobie tutaj ten czwartek. Alicja po drugiej stronie lustra. Słuchajcie, też przedpremiera, nie dziwię się, że jeszcze wcisnęli ten czwartek. Też przedpremierowo z dubbingiem i z dubbingiem w 3D. Słuchajcie, tydzień premier mamy taki, że o mój Boże, normalnie aż się nie mogę doczekać. I wszystko to, co było. Wszystkie premiery, które były w poprzednich dniach i doszła nam Alicja i Angry Birds w dwóch ostatnich, czyli środa i czwartek, słuchajcie, bomba. Nie pójdę na przedpremiery niestety, jadę na EDM Festival do Energylandii, też będzie sprawozdanie, zastanawiam się nad vlogami, także na pewno coś nagram dla was, żebyście zobaczyli sobie te imprezy tam. Dobra, przejdźmy sobie na Cinema City, słuchajcie, Łódź Manufaktura. 7 rzeczy, o których nie wiecie o facetach. Jeszcze dzisiaj Batman vs Superman, Świt Sprawiedliwości jeszcze leci, słuchajcie, były sobie człowieki, baja dla dzieci. Cloverfield Lane ten już widziałem oczywiście, no mogli go zrobić lepiej.
Liczyłem na coś więcej, no ale cóż poradzić. Dzielny Kogut Maniek, Dzień Matki, Kapitan Ameryka, jeszcze nawet w IMAXie leci, Księga Dżungli, Kung Fu Panda 3, Modelka, Mój Przyjaciel Orzeł, Młody Mesjasz, Nice Guys, Równi Goście, 50 Twarzy Blacka, Pitbull, Nowe Porządki, Planeta Singli, Po tamtej stronie drzwi, Ratchet and Clank, Sąsiedzi 2, Szefowa, Wszystko gra, Zwierzogród i Łowca i Kraina Lodu. Słuchajcie, tutaj jednak w tej manufakturze grają sporo tego wszystkiego. Przejdźmy sobie na kolejny dzień. Słuchajcie, widzę, że jutro afrykańska przygoda w 3D doszła nam tutaj. Co tutaj, czy tutaj jeszcze nam coś doszło? Słuchajcie, czy tutaj nam jeszcze coś doszło? No niespecjalnie tutaj coś widzę nowego. Nie, czyli dzień poprzedni plus ta produkcja poranna, tutaj afrykańska przygoda w 3D w IMAXie, można iść i zobaczyć. <clears throat> Piątek. Słuchajcie, w piątek to samo, z reguły będzie to samo, co w Heliosie oczywiście, aczkolwiek no jest więcej tutaj tych seansów. Słuchajcie, oczywiście X-Men Apokalipsa, premiera i również jest dostępny maraton X-Men, słuchajcie, jest dostępny tutaj. Co tutaj będzie? Przyszłość, która nadejdzie. Apokalipsa, słuchajcie, czyli będą tylko dwa filmy z tego, co tu widzę. Przyszłość, która A nie, słuchajcie, będą trzy chyba. Albo totalnie dwa. Tak, będą trzy. Zaczniemy od pierwszej klasy oczywiście, Przeszłość, która nadejdzie i nowa Apokalipsa X-Menów, słuchajcie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten dzień, bo tutaj nic nowego już nie widzę. Chyba jeszcze doszli Nienasyceni, ale to film, o którym mówiłem już przy Heliosie, także możemy go sobie odpuścić, słuchajcie. Zastanawiam się właśnie nad tym przeglądem tygodnia i chyba zrezygnujemy z tych wszystkich IMAXów i innych. Myślę, że wystarczy ten Helios z racji tego, że no te najważniejsze produkcje zawsze zobaczycie w każdym kinie, nigdzie tego nie przepuszczą, nigdzie sobie nie darują jakichś naprawdę hitowych produkcji, także myślę, że to by było na tyle. A propos komentarza. Sobota, słuchajcie, w sobotę mamy tutaj to samo co w poprzednich dniach. Nie widzę tutaj nic nowego. X-Men oczywiście premierowo nadal i pewnie przez długi czas też będzie jeszcze gościł w tym kinie.
Niedziela, słuchajcie, w niedzielę nic specjalnego. To samo co wcześniej, także już przeczytałem wam wszystko. Przejdźmy sobie do poniedziałku. Poniedziałek znowu wszystko to samo, co mogliście zobaczyć w poprzednich dniach. Widzę, że doszedł chyba zakładnik z Wall Street tutaj, na samym dole, jak możecie zauważyć. Także też będzie do obejrzenia. Przepraszam, nie ten przycisk. Słuchajcie, wtorek, 24. Mamy teraz do dyspozycji to samo, co w zeszłym tygodniu. Nic nowego. Dobra, musiałem sprawdzić, czy się nagrywa, bo coś mi tutaj z tym telefonem nie gra. Dobra, co tutaj mamy dalej? Wszystko to, co było. Słuchajcie, także myślę, że te przeglądy tutaj nie mają zbytnio sensu. Oczywiście premiera Angry Birds, tak jak w przypadku Heliosa, również w tym samym dniu. Nie dziwi mnie to wcale i naprawdę darujemy sobie te przeglądy tygodnia ze wszystkich kin, bo widzę, że nie ma to sensu, wszędzie leci to samo, nie ma sensu się dwoić i troić na temat tego wszystkiego. No i Alicja oczywiście po drugiej stronie lustra również w środę, w czwartek, przepraszam, w czwartek. Tutaj widzę jeszcze seanse są na kolejne dni, ale to już tylko Alicja widzę, że jest wciśnięta, że tak powiem. Do końca miesiąca na pewno będzie grana, także jak najbardziej już o tym wiecie, tak? Dobra, i przejdźmy jeszcze sobie tutaj na Multikino, chociaż nie wiem, czy was męczyć, chyba darujemy to sobie. Szkoda mojego i waszego czasu. Widzę tylko tutaj jeszcze Royal Opera House na żywo, Frankenstein 2D, słuchajcie, napisy, pewnie jakiś musical czy coś takiego. Balet królewski. No jeżeli lubicie balet, do Multikina prosto możecie uderzać. Widzę, że chyba darujemy tutaj to sobie, bo z filmowych repertuarów to wszystko to samo, totalnie wszystko. Królowa Pustyni widzę jeszcze w 2D jest tutaj grana. Widziałem film biograficzny, dramat, romans taki, no wiecie, takie byle co, czyli nic, no. Nic konkretnego. Dobra, słuchajcie. Widzę, że nie ma sensu, nie będziemy się nad tym dwoić i troić. Najważniejsze premiery możecie właśnie teraz zobaczyć na ekranie, czyli Angry Birds, Alicja po drugiej stronie lustra i już niedługo w weekend dostępny X-Men, Apokalipsa. Słuchajcie, Świetnie, świetnie. Z lżejszych filmów Nice Guys, Zakładnik z Wall Street. I to tyle z premier w tym tygodniu. Także zacieramy rączki i śmigamy do kin. Jeszcze mnie tutaj coś urzekło, czyli czwartek, słuchajcie, Panie Dulskie. Komediodramat z zeszłego roku. Wiecie co, nie widziałem go. Nie widziałem tego filmu i chyba go sobie obejrzę. No tak, stricte polski film, słuchajcie. Nie wiem, czemu o nim nie słyszałem, może dlatego, że nie oglądam, albo mało oglądam polskiego kina, ale to tyle. Słuchajcie, linki do repertuarów dostaniecie oczywiście w opisie, żebyście nie musieli latać po tych stronach wszystkich. No i tyle. Jeszcze dzisiaj mam nadzieję, że wrzucę materiał z film na dziś, żebyście mogli jeszcze dzisiaj coś sobie zobaczyć na ten wieczorny i lekko słoneczne popołudnie, wieczór. Także dzięki bardzo, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia już jutro w filmie na dziś, no i za tydzień w kolejnym przeglądzie tygodnia. Dzięki, pozdrawiam, cześć.